Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ninjaku, a w dzisiejszym materiale zajmiemy się eventem Forlon Fair. To są itemki, które ja wziąłem ze sobą. Kilka broni melee, trochę broni palnej i oczywiście mięsa do przerabiania. Miałem też kilka pacynek z poprzedniego dnia. Zaczynamy od fajerwerek. Nie ma w tym nic trudnego, po prostu trzeba troszkę pobiegać. Następnie lecimy z piłeczkami. Pamiętajcie o tym, by w trakcie przerabiać marchewki i mięso. Indyczki to taka ciekawostka, nie musimy nawet za nim biegać, bo tak naprawdę on różni się od innych i widać to nawet po założeniu maski. Jak widzicie, indyk zaznaczony na czerwono nie ma takiej czarnej kropki i po tym możecie go rozpoznać. Zbieramy confetti i pacynki ze straganu. Akceptujemy codzienne zadania. Właśnie dlatego od razu wziąłem upieczone mięso. Przy okazji robimy zadanie z zabawkami. I lecimy z areną. Żeby pokonać zombie na hardmodzie, będziemy potrzebowali kałacha i glocka zmodyfikowanego, trochę bandaży i całego seta tactical niezniszczonego. Żeby zabić wszystkie zombie, musicie cały czas blisko nich stać i starać się obijać te same zombie, w które bije ta kobieta. Wtedy macie największą szansę na zdobycie punktów. No niestety stracicie bardzo dużo seta, bandażów nie tak dużo, chyba 3 albo 4, ale set pójdzie wam prawie cały, stracicie prawie całego Glocka i całego kałacha i nadal nie jest to proste do zrobienia, więc jeżeli nie dajecie rady, jest wam ciężko, to po prostu róbcie hard moda, tam 700 czy 800 punktów różnicy, ale przynajmniej nie będziecie tracić masy broni, dokładnie dwóch broni, no i całego tactical seta.
Jak widzicie, tak jak mówiłem, zostało nam dosłownie końcówka seta i końcówka Glocka. Zużyliśmy również 3 First Aid Kity. Tyle mniej więcej potrzeba, żeby pokonać zombie na Very Hard modzie. Wrzucamy wszystkie tikety, pacynki i potrawy. Pamiętajcie, aby zużyć confetti i porobić rurki. Lecimy zrobić misję w Pine Bushes. Jesteśmy już na farmie i to właśnie na niej będziemy farmić punkty z rurek. Tylko najpierw musimy oczyścić sobie drogę. Gdy już to zrobimy, możemy przejść do farmienia punktów. Biegniemy sobie w tą stronę. Dalej, dalej, dalej. Musimy znaleźć bossa na farmie. Bierzemy w rękę rurki. I gdy już go znajdziemy, czekamy chwilę, aż do nas podejdzie, żeby ten ból nas nie zobaczył i bijemy go 3 razy. Po czym unikamy, znowu bijemy go 3 razy. Unikamy, bijemy go następne 3 razy. Unikamy 3 razy i tak w kółko. Dopóki nie zostanie mu tyle HP, że będziemy mogli go zabić. Wtedy uciekamy i biegniemy, żeby wejść na mapę. Następnie wracamy na farmę i możemy powtórzyć proces.
Dzięki temu sposobowi z jednej rurki możecie zdobyć aż, w zależności od tego, jakie macie ulepszenie, ale nawet od 1500 do 2000 punktów. Wpływ na to ma też oczywiście ulepszenie od healera, które możecie wziąć, co pozwoli Wam zadawać 20% więcej damage'a, czyli 20% więcej punktów. Dodatkowo możecie znaleźć więcej confetti w lokacjach takich jak Laboratory, Bravo, Police Station i na farmie, tak jak było pokazane wcześniej na filmiku. Należy jednak pamiętać, że gdy zabijecie jednego zombie z confetti, na przykład na farmie, to w innych lokacjach on już się nie zrespi. Więc jak chcecie zdobyć nawet 12 dodatkowych confetti jednego dnia, wejdźcie do lokacji, zabijcie mobki, które obok niego stoją i idźcie do następnej lokacji. W tym materiale to by było na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Na razie!